Polski węgiel. O tym się w Europie mało mówi, bo w oficjalnym przekazie Chiny mają przodować w zielonej energii. Chiny są niby ekologiczne, no ale dane temu przeczą. W Chinach mamy pięćdziesiąt dwa procent światowego wydobycia węgla kamiennego. Ponad połowę węgla na świecie wydobywa się w Chinach i to wydobycie dynamicznie rośnie. W Chinach i Indiach mamy razem sześćdziesiąt dwa procent światowego wydobycia węgla. W Azji wydobywa się ponad siedemdziesiąt pięć procent światowego węgla, a dla porównania w Europie i Ameryce Północnej no zaledwie osiem i jedna dziesiąta procenta. Świat na węglu stoi, pomimo ekologicznych bajek Komisji Europejskiej. Świat nie jest ekologiczny. Świat ma po kolei w głowie i myśli po gospodarczemu. Podobnie zresztą jak Trump. Unia Europejska to zaledwie jeden i sześć dziesiątych procent światowego wydobycia węgla. I ustami Komisji Europejskiej do Polski kierowane jest oczekiwanie redukcji polskiego wydobycia węgla. Bo przez to polskie wydobycie światu grozi globalne ocieplenie. Wydobywamy raptem zero przecinek siedemdziesiąt pięć setnych procenta wydobycia światowego. I przez nas goreje świat. Polska musi przestać wydobywać. Pomimo zaklęć Komisji Europejskiej świat jednak na węglu i gazie stoi. Z węgla i gazu produkuje się pięćdziesiąt sześć procent światowej energii elektrycznej. A jeśli weźmiemy do tego ropę naftową, to będzie to pięćdziesiąt dziewięć procent światowej energii elektrycznej. pięćdziesiąt dziewięć procent elektryczności na świecie jest z paliw kopalnych. Chiny na węglu stoją. Energia elektryczna w sześćdziesięciu dwóch procentach pochodzi z paliw kopalnych, a węgla wydobywa się prawie pięćdziesiąt razy więcej niż w Polsce. No a cena węgla w Chinach wynosi siedemdziesiąt pięć dolarów. siedemdziesiąt pięć dolarów to jest poniżej cen światowych, które wynoszą obecnie sto dolarów. Za sto dolarów można kupić węgiel w portach A R A, czyli Antwerpia, Rotterdam, Amsterdam. Polski węgiel jest sporo droższy od tego w Chinach i na rynkach światowych. Można go kupić od tysiąca do tysiąca ośmiuset złotych, czyli około trzystu osiemdziesięciu dolarów. W Chinach jest węgiel po siedemdziesiąt pięć dolarów. Ceny światowe wynoszą sto dolarów, a ceny polskie trzysta osiemdziesiąt dolarów. Czy ktoś może mi to wyjaśnić? Jak długo jeszcze będziemy udawali, że wszystko jest w porządku? Czy jak Komisja Europejska powinniśmy zamknąć oczy i mówić, że wszystko jest w porządku?